Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Game Troll T V, w którym za chwilę zobaczycie materiał o grze Fallout. Tak, jest to gra, która bezpośrednio odnosi się do klasyki gier komputerowych. Gry o tym samym, można powiedzieć, tytule, która zaczęła się dość dawno temu. Jest to gra, która przenosi nas w postapokaliptyczny świat, w którym wcześniej skończyły się surowce, państwa rzuciły się na siebie, wybuchła bomba atomowa, a nawet kilkaset tych bomb atomowych. Ci, co mieli szczęście, poukrywali się w podziemnych schronach i po pewnym czasie postanowili wyjść z tych schronów, a tam okazało się, że świat wygląda już zupełnie inaczej. Są jakieś, nie wiem, lokalni watażkowie, którzy starają się zorganizować jakoś dziwny świat, czasami w swojej chorej wizji. Są jacyś supermutanci, jakieś instytuty czy jakieś inne jednostki i ten świat absolutnie wygląda kompletnie, kompletnie inaczej. W tym właśnie świecie my jako bohater tejże gry komputerowej, pierwszej, drugiej, trzeciej, czwartej, Fallout Tactics, New Vegas i jeszcze inne elementy, zostajemy wrzuceni, no i co? I po prostu musimy sobie poradzić. Dlatego z wielką hmm, ostrożnością wypatrywałem gry właśnie o tej nazwie Fallout. Kiedy dowiedziałem się, że Fantasy Flight Games prowadzi pracę nad tą grą, stwierdziłem, że urety, urety, ale po pewnym czasie zeszło troszkę ze mnie powietrze i zastanowiłem się, hmm, ponieważ Fantasy Flight Games robi gry albo dobre, oparte na grach komputerowych, albo Wiedźmin, tak więc... Ah, no, miałem tutaj pewne obawy. Co z tych obaw wyniknęło? Zobaczcie sami. Zapraszam na materiał. Aby dobrać się do tej gry, jak również każdej innej, będziemy potrzebowali instrukcji. Do tej będą prowadziły nas dwie instrukcje. Pierwsza, Learn to Play, czyli taka zwykła, prosta instrukcja, która będzie nas informowała o wszystkich elementach związanych z grą i do gry został dołączony ostatnio standard od F F G, czyli jeśli mielibyśmy problem, indeks, gdzie będą wyjaśnione jakieś super, mega trudne meandry, tudzież dziwne okoliczności, które możemy spotkać w grze. Aczkolwiek po przeczytaniu tej instrukcji wydaje mi się, że naprawdę trzeba byłoby już naprawdę mieć duży problem, żeby zajrzeć do tego. Ja przyznam się, zajrzałem może dwa czy ewentualnie trzy razy, ale tak czy inaczej fajnie, że jest. Warto też zwrócić uwagę na wypraskę, która może jakoś specjalnie do wielu części nie nadaje pod względem ułożenia komponentów, ale <laughs> fajnie wygląda i przypomina ekran ładujący z wersji komputerowej. Jak to mawiał klasyk, przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużyny. Nasza drużyna na samym początku będzie zawierała jedną osobę, ale potem będziemy mogli dołączać jakieś postaci. I teraz możemy wybrać spośród takich egzemplarzy jak gul, jak supermutant, jak gość ze schronu, jak mieszkanka pustkowi, czy nawet członek Bractwa Stali. Kiedy weźmiemy sobie już taką kartę, odwracamy, zobaczymy, że dostajemy albo jakieś specjalne umiejętności, albo otrzymamy jakieś przedmioty na sam początek i te od razu do nas powędrują. Dalej wpinamy początek radiacji na początku naszego traku, znacznik życia na końcu, jak również znacznik doświadczenia, które będziemy zbierali w trakcie gry za jakieś elementy, które wykonamy lub za zabite potwory, mamy na samym początku. Dalej dobieramy jedną z literek przeznaczonych dla naszego gracza, na przykład gramy gościem ze schronu, w tym momencie dostajemy literkę L, troszeczkę jak w ulicy Sezamkowej. Do tego dolosowujemy jakąś jedną i proszę, mam S i mam L ze słowa specjal. Te literki będą powodowały, że w poszczególnych questach będę mógł po prostu sobie przerzucać kości, o tym jeszcze będę mówił. Na końcu przygotowania Herosa musimy wziąć jedną kartę agendy, która zawiera już w jaki sposób i dlaczego będziemy dostawać punkty wpływów na pustkowi. Im więcej takich punktów wpływów mamy, tym bardziej jesteśmy przybliżeni do zwycięstwa gry. Jeśli na przykład w liczbie dwóch graczy, jeśli w takiej liczbie będziemy grali, dostaniemy dziesięć punktów, po prostu wygramy grę. Więc w grze Fallout rywalizujemy o punkty wpływu na pustkowiach. Absolutną ozdobą tej gry są kunsztownie wykonane figurki, które przyznaję, kiedy tylko zobaczyłem, od razu włączyło mi się moje zacięcie malarskie. Niestety rozbiło się o ścianę nieposiadania czasu, dlatego na fakt recenzji nie są pomalowane, ale spokojnie, farba je niechybnie dopadnie, ponieważ naprawdę wyglądają całkiem nieźle, mają wysoki poziom detali, po prostu nic tylko malować. Kiedy wybierzemy już postać, pora na wybór jednego z czterech scenariuszy. Te scenariusze, od razu mówię, odnoszą się do trzeciej i czwartej części gry. I tak mamy The Pit, czyli dodatek do trzeciej części, Capital Wasteland, czyli pojedynek enklawy z Bractwem Stali, Commonwealth, czyli można powiedzieć fabularka z czwartej części, czyli Instytut bije się ze świrami z drogi. Do tego mamy Harbor, czyli dodatek do czwartej części gry. Kiedy wybierzemy już sobie scenariusz, na odwrocie tejże karty znajduje się rozłożenie planszy, no i w ten sposób musimy przygotować teraz nasze pustkowia. Tak wygląda przygotowany Fallout, czyli z jednej strony mamy zielone, w miarę bezpieczne, jak na świat Fallouta, pustkowia, które musimy zeksplorować, czerwone, takie bardziej niebezpieczne i w ogóle, i ten świat będziemy poznawać, no tak samo jak to w grze bywało. Dodatkowo na naszej karcie scenariusza, którą już poznaliście, znajdują się dwa znaczniki. Te znaczniki odzwierciedlają dwie frakcje. Jeśli któryś z tych znaczników dojdzie do ostatniego pola, gra jest przerywana i jeśli żaden z graczy nie ma poziomu wpływu wymaganego do wygrania gry, no to w momencie wszyscy przegrywają. Jeśli ktoś ten wymagany próg osiągnie wcześniej, no to wygrywa grę. Dodatkowo na każdym scenariuszu mamy dwie postaci, które są właśnie z tych dwóch frakcji i te za pomocą takich żetonów czasami mogą znaleźć się na planszy. One oczywiście mają statystyki. Dodatkowo mamy zwykły, prosty sklep z czteroma przedmiotami, karty przygód, które będziemy przeżywali na pustkowiach, karty różnego rodzaju rzeczy, które wypadają z wrogów, kiedy ich pokonamy, karty super, mega fantastycznych artefaktów, jak również specjalnych perków, które będziemy zyskiwali, kiedy nasza postać będzie awansowała na kolejne poziomy. I co też bardzo ciekawe, aczkolwiek mało, mamy wrogów podzielonych na poszczególne typy, ale tak czy inaczej ich jest troszeczkę mało. W Falloutie było tego więcej i szkoda, że tylko tyle. No i absolutnie, totalnie obowiązkowe kapsle. Nawet już taki widziałem, nie wiem, czy to jest fanowski, ale jak najbardziej dodatek, gdzie możemy kupić takie prawdziwe brzęczące kapsle. No, tak wygląda rozłożony Fallout. Gra Fallout w każdym scenariuszu będzie nam starała się również opowiedzieć pewną historię. I tak w pierwszym scenariuszu tą historię zaczniemy od karty zero czternaście i ta karta zero czternaście, tak jak każda, będzie miała dwa możliwe zakończenia historii opisanej we wprowadzeniu. No i w tym momencie, na przykład jeśli przeżyjemy ją na sposób pierwszy, będziemy przez grę poproszeni o dobranie dwóch nowych kart, a ta karta nam zniknie i znowu pojawiają się wybory, bardzo często takie moralne, niejednoznaczne, no i możemy przeżyć znowu historię na nowo. Kiedy historię piętnaście znowu zakończymy w określony sposób, znowu pojawiają nam się kolejne, kolejne karty i w tych kartach są zawarte elementy fabularne, możemy dostać jakieś nagrody, walczyć z przeciwnikami lub bardzo często możemy zostać jakimś dziwnym elementem zaskoczeni. Po co będziemy również robili fabularkę? Fabularkę robimy po to, żeby otrzymywać już Wam wcześniej pokazane karty agendy. Te karty agendy posłużą do zyskiwania wpływu na pustkowiach. Kto jako pierwszy osiągnie ten wpływ na pustkowiach wymagany do zakończenia gry, jeśli chodzi o konkretną liczbę graczy, po prostu ją wygra. Tak więc ruszajmy na pustkowie, ponieważ w tym momencie mamy motywację. To teraz co możemy robić w naszym postnuklearnym świecie pustkowi? Każda postać ma dwie akcje. W ramach tych akcji możemy oczywiście eksplorować, czyli odsłaniamy płytkę, która jest przed nami, kładziemy ją strzałką ku górze, w miejscu skąd wzięliśmy, no i proszę, tada, właśnie żeśmy zeksplorowali pierwszy kafelek. W ramach kolejnej akcji mogę się poruszyć do dwóch pól, no i to jest generalnie dosyć proste, po prostu wskakuję na kolejne pole i tyle. Mamy pewne miejsca, które na przykład podróż przez nie mogą być utrudnione. Na przykład właśnie są to takie czerwone pola, które wymagają aż dwóch punktów ruchu, czyli właściwie całej jednej akcji, żeby przez nie przejść lub na nie wejść, lub na przykład też trzeba uważać, ponieważ pustkowia nuklearnością również bardzo mocno grzeszą i kiedy na przykład wejdziemy na takie zielone pustkowie, na naszym znaczniku postaci będziemy musieli przesunąć znacznik napromieniowania. Kolejną akcję możemy przeznaczyć na wykonanie questów. Część questów nie wymaga od nas zużywania całej akcji, natomiast takie z kropeczką już tak i na to akcję możemy również poświęcić. Eksplorując świat możemy również wpaść na specjalne miejsca, które będą oznaczone jedną lub drugą ikoną. Wchodząc w taką ikonę możemy poświęcić akcję, żeby pociągnąć karty, no i właśnie przeżyć przygody. Kiedy dociągniemy już taką kartę, czytamy oczywiście fabularny opis i znowu mamy możliwość do wyboru jedną lub drugą opcję. Możemy trafić na sklep, możemy trafić na jakichś bandytów lub ewentualnie na typowy quest er pe gie-owy, przynieś, wynieś, pozamiataj. No to wprowadza pewne urozmaicenie do gry. Wykonując te questy, jak i podróżując po pustkowiach, możemy natknąć się na sklepy, w których możemy kupić różnego rodzaju przedmioty, natomiast pokonując przeciwników lub wykonując znowu questy, możemy sięgnąć do tejże talii, w której to talii znajdują się na przykład towarzysze, których możemy dołączyć, czy poszczególne przedmioty, zazwyczaj są to narkotyki, nie wnikam, Do tego wszystkiego możemy dorzucić również broń. I wszystko byłoby fajnie, ponieważ widać pewnego rodzaju różnorodność, ale ta różnorodność będzie sprowadzona do jednej rzeczy. Po prostu będziemy mogli przerzucać nasze kostki. No ale dobra, porzucaliśmy kostkami, kostkami, kostkami i wypełniliśmy jakiegoś questa, zatłukliśmy jakiegoś potwora, no i teraz co się dzieje? Za każdego ubitego potwora dostajemy tyle doświadczenia, ile wynosi jego poziom, czyli w tym momencie byłyby to dwa, no i za różne potwory mamy różne tam poziomy doświadczenia, akurat tutaj wyszło nam tyle samo, mamy, o proszę, jedynkę, jedynkę, a za Deathclawa bodajże chyba będzie trójka, o proszę, dwa Deathclawy, trójka. No i dostajemy coraz więcej tego doświadczenia i zaznaczamy to przesuwając tenże pasek. Za każdym razem, kiedy dojdziemy do lub przekroczymy tę liczbę, cofamy się na sam początek, poza oczywiście pierwszym razem, no i następuje epicki awans. Nie wiem jak wy, ale ja po prostu w grze komputerowej spędzałem naprawdę długie minuty, żeby pomyśleć, na co w tym momencie opłaca mi się to wydać. Tutaj zostało to sprowadzone do czego? Do wyciągnięcia kolejnej literki. I kiedy wyciągamy tą kolejną literkę, umieszczamy ją na elemencie specjal. Jeśli wyciągniemy tę samą literkę, czeka nas znowu ekscytująca rzecz, mianowicie możemy pociągnąć jedną kartę perka i tą kartę perka sobie bierzemy i ona jest, uwaga, jednorazowego użytku, czyli kiedy nam się przyda, po prostu ją zagrywamy, odrzucamy, no i właściwie tyle byłoby z elementów naszego doświadczenia. Ostatnią akcją, jaką możemy wykonać, jest odpoczynek, czyli kiedy nasza postać jest już poobijana bardzo mocno przez przeciwników, no to w tym momencie odpoczywamy, dzięki czemu odzyskujemy część punktów zdrowia, jak również możemy odtapować przedmioty lub umiejętności, których użyliśmy. No i ostatnim element, który możemy dokonać w fazie odpoczynku, możemy się wymienić elementami, przedmiotami z innymi poszukiwaczami. I tutaj bardzo ważna rzecz, a dokładnie fajnie jest to, co jest, ale najważniejsze jest to, czego nie ma. Dlaczego nie możemy się, kurczę, atakować? Nie, nie możemy. Dlaczego? Bo nie. Kiedy wszyscy gracze już się poruszą, nastąpi tura potworów i w tym momencie dociągamy jedną kartę agendy, nie patrzymy na to, co tu jest napisane, tylko patrzymy to, co jest na dole i tutaj poruszają się potwory w kierunku graczy, który jest aktualnie najbliżej. Kiedy już nimi poruszymy, no następuje kolejna tura. No i teraz e, możemy robić w grze jeszcze jedną rzecz, mianowicie e, możemy, jeśli posiadamy taką kartę agendy, którą zdobywamy za wypełnienie poszczególnych questów, możemy w pewnym momencie opowiedzieć się po jednej ze stron. To akurat jest fajny element gry, czyli na przykład opowiadam się po stronie czerwonych czy po prostu niebieskich, odsłaniam tą kartę i co zyskuję? Po prostu agenci tejże frakcji nie będą mnie atakować, ale ci drudzy już tak. Na zakończenie kilka słów podsumowania i wiecie, stojąc tutaj przed wami, e, Nie za bardzo wiem, co wam powiedzieć, no ale dobra, ma się jakieś tam e, doświadczenie, jakąś tam metodologię się opracowało, spróbujmy zacząć od wykonania. Więc mamy piękne pudełeczko, które od razu widzimy, o, żywcem przenosi nas do samej gry. Otwieramy, widzimy plastiki, świetna sprawa. Dalej zagłębiamy się w poszczególne karty. O, to znam, to znam z tej części serii, fantastyczna rzecz. Biorę większy plik kart, a tam sam tekst. I na tym tekście znajdują się w dużej części questy, czy historia żywcem przeniesiona z trzeciej i czwartej części gry, więc jak jeśli macie uczulenie, no to gra ta bardzo widocznie puszcza oko do trzeciej i czwartej części cyklu. No czasami tam oczko puszczone jest jakiś, nie wiem, Garden of Eden Creation Kit, którego szukaliśmy w drugiej części gry. On tam się znajduje, ale generalnie trzecia i czwarta część, e, można powiedzieć, gra planszowa tymi częściami stoi. No ale patrzymy, cała masa tekstu, e, czyli właśnie takich e, pewnych elementów fabularnych, które po pewnym czasie po prostu się wyczerpią. Mimo że mamy cztery scenariusze, ta gra pod tym względem może być mało powtarzalna, ale w tym momencie pojawia się myśl, o, skoro zaoszczędzili na grafikach, no to może w pudełku wypadałoby poszukać jakichś plastikowych potworów. Nie, nie ma ich. Mamy takie placki, które po prostu będą leżały nam pięknie na planszy i te placki, no niestety nie występują w jakiejś specjalnie dużej liczbie. No, flora, fauna w Falloutie była całkiem bogata, a tutaj mamy takie ikoniczne potwory jak, nie wiem, co tam jest, supermutantów, czy ewentualnie Deathclawa, ale no tego było po prostu więcej i taki, taki ma się niedosyć. Generalnie ta gra powinna się nazywać, nie wiem, Fallout niedosyt. Dlaczego? Ponieważ nie można odmówić, że twórcy tej gry chcieli przenieść czasami mniej lub bardziej literalnie to, co znalazło się w grze komputerowej. No ale niestety w wielu miejscach zrobiono to nieumiejętnie lub po prostu nudno. Element odkrywania planszy, chodzenia po niej, okej, fajny, rozpoznajemy poszczególne miejsca z trzeciej, czwartej części cyklu, ale co tutaj było schrzanić? Ale kiedy wchodzimy już w walkę, no ona sprowadza się, dobra, tulnę kościami, wyjdzie mi, nie wyjdzie, lub będę miał możliwość przerzucania kości. Słuchajcie, przerzucanie kości to w tej grze jest po prostu tragedia. Kiedy będziemy awansowali na poszczególne poziomy, dzięki temu będziemy zyskiwali co? Możliwość przerzutu kostkami, dokładnie te literki, które będą powodowały, że w określonych questach, gdzie pojawią się te literki, będę mógł sobie, mógł sobie przerzucać. Prowadzi to do absurdalnie kretyńskiej sytuacji, gdzie stoję sobie w jakimś miejscu, przerzucam te cholerne kości i robię to pierwszą, drugą, trzecią, czwartą turę, bo po prostu nie mam szczęścia, a obok mnie jakiś inny, znowu fantastycznie bawiący się uczestnik tejże epickiej rozgrywki robi to samo, bo też musi zaliczyć tenże quest. No nie o takiego Fallouta planszowego my żeśmy walczyli. Totalnie, albo ewentualnie nic nie robili, dobra, nieważne. Do tego wszystkiego, tak jak powiedziałem, nie wiem, czy walka, czy odkrywanie, czy, czy zdobywanie kolejnych umiejętności, takich tak zwanych perków, powoduje, że dostajemy jedną kartę i tą jedną kartę możemy po jednokrotnym użytku po prostu odrzucić.
To jest... To, to nie, po prostu z każdej strony, kiedy którą tą grę powtarzałem, być może zbyt mocno e, chciałem, żeby ta gra była takim super, mega fantastycznym przeniesieniem Fallouta, ale jednak wydaje mi się, że tak jak wam mówiłem na początku, albo dobra gra, albo, albo Wiedźmin. Po tej stronie niestety wiedźminowskiej dokładamy grę pod tytułem Fallout. Nie tak to po prostu miało wyglądać i tutaj szczerze przyznaję, że z wielką obawą tutaj teraz spoglądam na leżącego poniżej kolejnego figurkowca, który również ma nas przenieść do świata gry Fallout. Mam nadzieję, że ten wyjdzie nieco lepiej, ponieważ drugiej takiej klapy falloutowskiej na samym początku roku nie zniosę. I to tyle na dzisiaj. Do następnego razu. Trzymajcie się. Hej!